Cześć, hej, z tej strony Piteras. Witam was w grze Euro Truck Simulator 2. W grę tą zacząłem właśnie grać dopiero co. Widzicie, poziom zerowy mam na razie. Ale dzisiaj sobie coś tam pogramy, pojeździmy sobie. Przyjmiemy sobie jakieś zlecenie. W sumie w tej grze przejechałem tylko jakąś tam pierwszą krótką trasę. No widzicie, Peter Truck Spedycja, jakaś tam firma. No i dobra. No to bierzemy rynek pracy, szybkie zlecenie. Wybierzemy coś, żeby było w miarę opłacało się. I żebyśmy przejechali się jakimś fajnym ciężarówką. Tutaj to odpada. Wiecie co, może co to jest? Może tą renówką? Do Berlina. Dobra. Mam firmę w Poznaniu zresztą. I pojedziemy sobie do Berlina. Zobaczymy, jak mi idzie. Czy zobaczymy, jak mi idzie. Ocenicie to wy. Jak tam na pierwszy raz w Euro Truck Simulator 2. Dobra, wiadomości nie czytamy na razie. Mniejsza z tym. Dobra, okej. Pamiętam, o nie to, dobra. Pamiętam, że... O tak, mamy moją ciężarówkę, okej. Volvo, nie no, spoko. Jedyneczka i odpalamy to chyba E. Tak. E i jedziemy. Zobaczmy, jak mi pójdzie. Pewnie się zapytacie, czemu nie włączam radia. No sobie mógłbym włączyć jakieś tam radio internetowe. Ja wam odpowiem tak, że wolałbym nie wgrywać jakichś tam plików muzycznych, bo potem są problemy z prawami autorskimi na YouTubie. Także z góry wybaczcie. Dobra. Kieruneczek to mam jechać w lewo, dobra. Lewy kieruneczek.
I czekamy na zielone światełko. W ogóle fajna ciężarówka. O, żółte, zielone, dobra. Jedziemy. Nie no, w ogóle muszę powiedzieć, że mi się podoba. Ojej, ojej, oj. Dobra. Oj tam, oj tam, dobra. Nie przeżywajmy. Fajna ciężarówka. Volvo. Aha, w sumie zauważyłem od razu po instalacji. Nie mamy licencjonowanych tych ciężarówek. W tym sensie, że nie ma tych nazw właściwych. Dlatego ja się sobie ściągnąłem pewnego moda, który zmienia te nazwy. Ojej. I dlatego mam właśnie Volvo, a nie jakiś tam Valiant. Czy coś w tym stylu. No, złoży się? Powinno się złożyć. Dobra. O, nawet jakieś fajne, realne samochody osobowe się pojawiają. W ogóle nie wiem, czy będziecie widzieć to. Myślę, że tak, że coś mi ścina gra. O, w prawo. Dobra, wiadomości nie czytamy na razie, bo nie mam czasu na to. Strasznie długi będzie to gameplay. Ja będę czytał wszystkie wiadomości. Okej. Nic z lewej? Chyba nie, nic, dobra. Możemy sobie wjechać. Grafika jest naprawdę realistyczna. Trzeba przyznać, że tutaj producenci gry bardzo się o to postarali. Naprawdę muszę powiedzieć, że jestem pod wielkim wrażeniem. No i naprawdę jest realizm w tej grze. Zobaczcie oj, oj, oj. Zmieniłem pas. No, naprawdę jestem pod wrażeniem tej gry. A co do prędkości, jaką tu możemy osiągnąć, to prędkość chyba 80 na godzinę. Ojej, no, zjeżdżaj. Uderzyłbym w ciebie. 80 chyba na godzinę. No coś takiego. Dobra, podjedziemy sobie. Tu nam pan pobierze opłatę. To jasne. Wszędzie pobierają opłaty. 18 euro, dobra.
Wszędzie tylko pieniądze. A ten co tutaj stoi? Dobra, dzisiaj to jeździmy jakimś Volvo FH12 bodajże. One się chyba tak nazywają. I to jest w sumie moja druga trasa w tej grze. Kontrola prędkości, fotoradar. Jest realizm. Trzeba przyznać. O, jest fotoradar nawet. Nie, nie, naprawdę jest realizm. W tej grze nawet fotoradar, jakieś tam znaki aktualne polskie. Okej, tylko jak to się zmieniało ten F5? Tak. Aha, jesteśmy jeszcze, okej. Bo to był wjazd na autostradę, jesteśmy jeszcze w Poznaniu. Zapowiada się długi gameplay. No, gościu, kurde. Kaszkajem wyjechał. Jakiś pajac. Uszkodziłbym mu ładunek przez niego. Nawet nie wiem, co ja wiozę. No nie to. Jakaś cysterna chyba to jest, czy coś w tym stylu. No i dobra. O, mamy jakiś parking, stację benzynową, paliwa. Paliwa w ogóle ile mamy? Nie, mamy jeszcze paliwa. Starczy nam. Spokojnie. Dobra, jedziemy w lewo. Czy jedziemy w lewo? Zmieniamy pas. O, 90 jedziemy w tym momencie. Jestem ciekaw jeszcze, jakby tu grało się na kierownicy. To też mogło być fajne. Mogłoby być fajne. Ojej, cudem uniknąłem zderzenia. No jedź, facet. No, fajnie, spoko. Stówa mandatu, co to na nas, nie? Mamy zarobić 3000. Co to jest ta stówa mandatu?
A w ogóle mogliby w Polsce przynajmniej, bo tu jak zauważyłem, mamy trzy polskie miasta, mogliby przynajmniej wprowadzić złotówki. W mandatach przynajmniej w Polsce. A tu bodajże jest w euro. Jeśli jest w złotówkach, to mnie poprawcie. Sam nie zauważyłem nawet. Ale wydaje mi się właśnie, że w euro. W ogóle tak szczerze to jeszcze nigdy realnie nie byłem w ciężarówce. I nie mogę tu wypowiedzieć się, czy to realistycznie wygląda, ale myślę, że... Nie no, myślę, że raczej tak. W Poznaniu też nie mieszkam, także nie powiem wam, czy to miasto jest identyczne w realu jak tutaj w grze. Natomiast mogę wam powiedzieć, że gra się naprawdę fajnie. To trzeba przyznać. Dużo samochodów Skoda Fabia w grze zauważyłem. No, dobra, nie będziemy ryzykować. Okej. Jedziemy za jakimś... Nie wiem, co to jest. Eakres. Jakieś kwiatki wiezie, czy coś w tym stylu chyba. Aha, okej, zjechał nam, dobra. Jakiś jeszcze możliwy kierowca. No. Zmienimy sobie pas. Gdzie teraz? Aha, niepotrzebny kierunek w sumie chyba. Weźmy sobie o na to. Na tą bramkę. No tak, w sumie strefa Schengen, nie? To możemy sobie spokojnie przejechać. Dobra. Jest spoko. <clears throat> Jakiś most. Dobra.
Okej. Paliwa wystarczająco. Ile jeszcze do końca? O kurczę, zjechałem trochę, zagapiłem się. Jeszcze połowa w sumie drogi została. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie wierzę mi czasami. Dobra. O, jakieś tam jeszcze słoneczniki rosną. Wiatraki. A, muszę wam powiedzieć, że jechałem jakiś czas temu do Poznania właśnie. I tam w rejonie Poznania właśnie dużo jest tych wiatraków, tych energetycznych. I chyba nawet tutaj w grze są. Jest kilka takich. Czyli to fajnie odwzorowali. W ogóle właśnie tam jest dużo. Nie pamiętam dokładnie to w którym miejscu, ale wiem, że gdzieś tak przy tej autostradzie. Tak coś sobie kojarzę. No dobra, ale wracamy tutaj do gry. Jedziemy. W ogóle na razie musimy zarabiać, pracując u kogoś. Ale może w przyszłości dorobimy się własnego garażu, własnej ciężarówki. No. I teraz gdzie? Berlin prosto, dobra, to w lewo. Ale to zaraz, bo... A w sumie nie muszę, dobra. Okej, i teraz jak? Aha, czyli tak będziemy zajeżdżać. Czyli muszę zwolnić. Dobra, okej. Do 40. Mhm. Ależ długi zakręt. Zjeżdżamy sobie na środkowy pas. Mamy godzinę 14:02 w ETS-ie.
O, jakaś słoma się trafiła nawet. O, w ogóle nie zauważyłem, co tam było na tych znakach napisane. Dobra. Chyba mamy zjechać. Tak, coś mi się tak zdaje. Dobra, autostrada, był znak. Jak się nie mylę. Aha, pod L mam światła. Dobra, odkryłem. No dawaj gościu, wyprzedź to. Zjadę sobie. Okej. A to w sumie... Kurczę, znowu. Ojej. W sumie nie zwróciłem uwagi, czy są te takie przy drodze te pachołki z zaznaczeniem właśnie kilometra. Jeśli nie ma, to by się naprawdę tutaj przydały w tej grze. No a jeśli są, to bardzo dobrze. Dobra. To widzieliście pierwszego crasha w grze. Niestety nie wyhamowałem. No trudno, ale dobra. Jedźmy dalej. Będzie następny chyba. Dobra, mamy w lewo jechać. No, już myślałem, że w całości dostarczę to wszystko, no ale się nie udało. Te czerwone światła dobijają. Jest masakra. Troszkę, troszkę długo według mnie się czeka. W ogóle skąd mamy towar? Z Gdańska, GDA, chyba tak. Chyba to jest Gdańsk. Przynajmniej obrzeża Gdańska. Ojej, oj. No tyle mam przy... Nie, no dobra, jadę, nie będę przy tyle przepuszczał. Bez przesady. Do 50 ograniczenie. A co tam? Kto bogatemu zabroni, nie? Jak to mawiają.
O, a my jeszcze nie tutaj, tylko do następnej bazy. Odkryto miasto Berlin. Nie, no spoko, nie wiedziałem, gdzie jest Berlin, naprawdę. Kto wie, gdzie jest Berlin? No, pytanie na dzisiaj. Bo ja dopiero odkryłem. A, jakie tam Berlin, gdzieś tam sobie leży, nie? Nikt nie wie. Trzeba sobie pojeździć w ETS-ie, żeby wiedzieć, gdzie jest Berlin, no nie? Nie ma to tamto. O, nawet ludzie są. Przechodnie. Chyba dobrze powiedziałem, przechodnie. No, dobra, nie było crasha żadnego. Czekamy na zielone. Możemy sobie zgasić. O, okej. To jest zgaszone. Dobra. Odpalmy. Jedziemy. Jestem w ogóle ciekaw, ile jest biegów. Już jest piąty bieg. Ile jest biegów, bo coś sobie... Coś... O Jezu. Coś sobie kojarzę, że w niektórych tam tirach jest coś takiego jak półbieg jakieś. Ale to już nie temat na teraz. Zresztą jak coś wiecie, to piszcie w komentarzach. Jak to jest w tirach. Jak wygląda skrzynia biegów w ogóle. No i dobra, zajedziemy sobie na szybko. O, ręcznie mi się wcisnął. Dobra. Ja tu się nie będę bawił, bo parkować jeszcze nie bardzo umiem. Enter. Cement. No, spoko. Z Poznań do Berlin. Ok, 3000 mamy pierwszy poziom. Awans. Kontynuuj. Ok, to już na później. E-maile jakieś. Na razie tego nie będę czytał. I dziękuję wam bardzo za tą trasę. To wszystko w tym odcinku. Zapraszam do moich kolejnych gameplay, poradników i ogólnie moich filmów. Dziękuję wam bardzo. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.